Ja też lubię.
I tego faceta to lubię, no. Ja wiem, że ty lubisz. Zawsze lubiłeś.
Oczywiście.
Wiecie, co mi się nie szkodzi. Wiecie, co mi się u facetach podoba? Że kupują sobie gitarę i mają na życie. Nie, nie, to tak, to są zabawki.
To jest, chwi- to jest tylko chwilowe.
Chwilowe, dobrze. Czyli na cztery minuty masz?
Stan przejściowy. Stan przejściowy.
Dobra. Zagramy teraz piosenkę pod tytułem Rysopis.
Rysopis.
A właśnie, bo to jest bardzo ważne, przed przerwą, zanim się odsłonimy te sztory, love story, to, to proszę Państwa, zanim słońce nam dotknie oczu, to zaśpiewamy rysopis na wszelki wypadek, piosenka Jacka Cygana, do słów Jacka Cygana.
Na wszelki wypadek.
O Jezus. Ja też się boję. O. Dobra, nie będę mówić, wolę śpiewać. Rysopis na wszelki wypadek powstał wtedy, kiedy ja brałem ślub z moim mężem, znaczy z moim narzeczonym wtedy. Bądźmy dokładni. I pamiętam, że Jacek Cygan, który był świadkiem na naszym ślubie, w ogóle Jacek Cygan mówi na R, tak. I mówi tak, cztery minuty przed tym, jak ja miałem wejść do tej pani z orłem na plecach, znaczy na piersi, bo to była kobieta. Mówi tak, wiesz co, Grażyna, ten twój Maruś i ty, to, to w ogóle nie wyjdzie z tego nic. Ja mówię, teraz mi to mówisz? No i słuchajcie, no minęło ileś lat, siedzimy sobie w Warszawie, myśmy zamieszkali w Warszawie, my tu bliżej biznesu. Many, many, many. Tak pomyślałem sobie bez sensu. I idę odebrać telefon, wracam do kuchni i mówi tak, Marusiu, zaprosiłam Cyganów na obiad. A nasz Michał sześcioletni mówi, przecież oni mogą nas okraść. Tak się nie stało, proszę Państwa, i dlatego ta piosenka jest na stojąco. Ku chwale. Afryka. Boże, powiedziałam po angielsku. Czasem chcę z domu wyjść i żadnych słów. Oj. Zapiszcie sobie rysopis mój, gdyby świat zgubił je któregoś dnia.
Najpierw twarz, bo mało dziś znaczy twarz. Na twarzy kilka odbitych lat, co tu kryć, to już prawie dobry znak. Twarz w kolorze, ręce trochę duże, lekko zdarty głos. Znak szczególny tak, wspomnienie z domu, białych drzwi na strych, zamkniętych drzwi na strych, otwieram je co noc. Zapisz to, zapisz to. Zapisz, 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 zapisz. To se za dziewięć tysięcy kupił ludzi.
Co to za wypominanie?
Africa. Klaszcie, może mu to pomoże. Yeah, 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 yeah. Czasem chcę z domu wyjść i żadnych słów. Oj, ojej. Zapiszcie sobie rysopis mój, gdyby świat zgubił mnie któregoś dnia.
Najpierw twarz, bo mało dziś znaczy twarz. Na twarzy kilka odbitych lat, co tu kryć, to już parę ładnych lat. A co tu się dzieje dalej? Graj? Boże, ale nie Afryka. Są problemy, no. Przecież nie styknęło, więc spokojnie. Czasem chcę z domu wyjść, to trzeci raz od razu. Trzy razy do domu chodziłam. Żadnych słów. Nie, nie. To moje Afryka. Zapiszcie sobie rysopis mój, gdyby świat zgubił mnie któregoś dnia. Najpierw twarz, mało dziś, znaczy twarz. Na twarzy kilka odbitych lat, co tu kryć, to już parę ładnych lat. Jeśli kiedyś mnie spotkacie w kinie, albo nie wiem gdzie, udawajmy, że nie znamy się od lat, nie znamy się. To Jacek Cygan pisał, także to ja w ogóle to nie są moje słowa. Od lat nie znamy się, nawet cześć, nawet cześć. Kocham ludzi. Nawet cześć, cześć, cześć. A wiem, bo to przed przerwą. Cześć, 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 to jest przed przerwą. Pan się śmieje? Jako pierwszy w tym koncercie. A ten się śmieje, kto się śmieje pierwszy. <laughs> Bardzo panu dziękuję. Wam również otwieram okna, drzwi. Słońce, słońce. No dzięki. Ja wiem, że my jesteśmy po przerwie, także odłóż to, to badziewie.